Czy naprawdę mogę być kochany, kochana, taka, jaka jestem? Kiedy zadajemy sobie pytanie i jak nasze życie determinuje nasza własna odpowiedź na nie? O tym będzie dzisiejszy filmik. Zapraszam serdecznie. Więc pomyślałam sobie, że nagram filmik o wstydzie, ponieważ nie jest on moją główną, trudną emocją i będzie mi lżej. Podczas przygotowania się właśnie do tego nagrania, no odkryłam, ile, ile warstw wstydu noszę w sobie, jak bardzo jest on zakamuflowany, jak bardzo mnie on dotyczy. Pamiętajmy o tym, że istnieje trójtyp, więc nawet jeśli jesteśmy z grupy ciała albo z grupy umysłu, to przecież jesteśmy osobami czującymi i jedną, jakaś część, dobrze byłoby odkryć, która jest, jest mi bliżej do tej rany właśnie znajdującej się w sercu, ponieważ rana na sercu, w której odtrącamy siebie i mówimy, nie mogę być kochany taki, jaki jestem, będzie właśnie wywoływać w nas wstyd. Wstyd naszego istnienia. Wstyd oczywiście jest najniżej wibrującą emocją. Um, I jak zadałam sobie nawet dzisiaj to pytanie, co czuję, co czuje moje ciało, kiedy odczuwam wstyd, to poczułam tutaj takie żelazne zacieśnienie, za żelazną taką obejmę. E, dlatego, że jeśli jesteśmy boskim stworzeniem i zaczynamy się wstydzić sami, samych siebie, no to stajemy w kolejce albo w kierunku w przeciwieństwie do życia, w przeciwieństwie do miłości. Chociaż łatwo mi się o tym mówi, wiem, że bardzo często staję właśnie w tamtym kierunku, patrzę się w tamtym kierunku. Więc pomiędzy drugim a trzecim rokiem życia dziecko zaczyna budować swój obraz, kim jestem. I jak dobrze wiemy, jak to było w naszym dzieciństwie, a nawet jeśli sami jesteście rodzicami, nie zawsze przyjmujemy nasze dzieci, nasi rodzice nie zawsze przyjmowali nas z wszystkimi naszymi emocjami bezwarunkowo. I jeśli dostajemy wtedy, pokazujemy jakąś część nas, czasy naszych emocji, tak? Dwa, trzy latka, malutkie dziecko zaczyna się drzeć, cokolwiek się dzieje. I rodzic mówi, o nie, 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 takiego teraz tego nie chcę, takiego cię nie akceptuję, normalna rzecz ludzka, wydaje mi się.
Ja jako matka pamiętam takie sytuacje, że tak, tego nie jestem w stanie teraz unieść, tak? Natomiast jest to, um, jest to prze, przejście z miłości bezwarunkowej, czyli akceptuję Cię teraz dokładnie takim, jakim jesteś, biorę Cię całego, kocham Cię całego. Um, Jest to przejście na miłość warunkową, czyli kocham Cię wtedy, kiedy jednak zachowujesz się trochę inaczej. Jesteś dobry, jesteś kochany, jesteś super. Jak robisz to w ten i w ten sposób? Czyli staje się miłość warunkowa. I co taki dzidziuś sobie myśli? Ugh. Czyli ja, jako ja, to coś nie bardzo, tak? Czuję, że nie jestem w tym miejscu, w tym miejscu dokładnie serdusz, nie jestem odbierany sercem w tym miejscu, kiedy pokazuję siebie. I takiemu dziecku, a nawet nam dorosłym, bardzo trudno skonfrontować się jest z tym uczuciem odrzucenia, uczuciem niekochania, jakie w nas wtedy powstaje. No bo co, gdybyśmy byli dorośli, ktoś by powiedział, nie akceptuję cię taka, jaka jesteś, tak? No to mam prawo wtedy, mówię, okej, no to jak nie, no to do widzenia, tak? Ja idę swoją drogą, ty idź swoją drogą, ja pozostaję sobie wierna, tak? Ale jako dziecko jesteśmy tak zależni od naszych rodziców, więc no nie mamy szans skonfrontować się z tym w taki sposób. I zaczynamy czuć ogromną pustkę, chłód, smutek związany z tym, że uczuciem, że nie jesteśmy kochani bezwarunkowo, nie jesteśmy przyjmowani w pełni. I co się wtedy dzieje? Przychodzi taka emocja jak wstyd, która tu zaczynamy się bronić przed tym uczuciem, prawda, pustki. I teraz wytwarza się ten wstyd w kontekście drugiego człowieka. Ja się wstydzę tego, jaki ja jestem, co ja zrobiłem, co poczułem, dlatego że ja będę starał się wejść na te tory, które ode mnie oczekiwano. I jeśli ja będę taki, uda mi się zachować w sposób, w jaki ode mnie oczekują, zyskam tą miłość. Czyli wstyd przychodzi, żeby odbudować tą więź, która w nas już się zachwiała. Czyli poniekąd chroni nas przed odrzuceniem. To też jest ważne. Jeśli ten wstyd pojmiemy jako coś, co No tam niby najtrudniejsza emocja, ale możemy ją bardziej uszanować, jak wiemy, skąd ona przychodzi, tak? Natomiast jak w dorosłym wieku, no już wie, wielokrotnie ym, oddajemy się wstydowi, no to będzie miało to już dla nas te o wiele trudniejsze konsekwencje niż przetrwanie w tym jako dziecko. Tak, czyli jeszcze wrócę, jak to się wydarzy w kontekście z tym rodzicem, to dziecko czuje, że moje istnienie jest niewystarczające, ja muszę być jakiś. I to jest pierwsza rzecz, która się wydarza. No i właśnie w obrębie enneagramu możemy zobaczyć trzy takie główne nurty, jaki ja będę, żeby być wystarczającym. Czyli możemy ten wstyd ująć, że jest to doświadczenie silnie emocjonalne, powiązane z tęsknotą za byciem zauważonym takim, jakim się jest. To jest pierwotne uczucie, pierwotna nasza tęsknota, w miejsce której wytwarzamy właśnie wstyd, żeby sprostać oczekiwaniom. Czyli wstyd wiąże się z tożsamością i poczuciem wartości, ale może być ukierunkowany na te trzy obszary. Będę jakiś, to będę kochany, tak? Czyli jestem kochany, jeśli jestem potrzebny. Pierwsze. Drugie. Jestem wartościowy tylko, jeśli odnoszę sukcesy. I jestem wartościowy tylko, jak jestem wyjątkowy. I zobaczcie, co się dzieje, kiedy w naszym życiu nam akurat nie idzie, nie odnosimy sukcesu i z tego też powodu nie czujemy się zbyt wyjątkowi, tak? Wszyscy wokół nas odnoszą sukcesy, są wyjątkowi i są potrzebni. Czyli jak takie coś ma miejsce i zaczynamy sobie ujmować, wszystkie te trzy mogą się złączyć w jedną całość. Czyli czuję się mniej wyjątkowy niż inni, czuję, że nie odnoszę, nie odnoszę sukcesów, więc nie jestem wartościowy, no i też nie jestem potrzebny. To bardzo trudne znaleźć się w takim miejscu. Jak sobie z tym radzić?
z takimi uczuciami? No, ważne jest, żeby to w sobie uznać, zobaczyć, tak? To uczucie pojawia się we mnie, ale mnie nie definiuje. Czuję wstyd, tak? Czuję wstyd, bo mam tam jakąś ranę odrzucenia, mam jakąś tęsknotę, ona mi o czymś mówi i albo mam teraz siłę się z tym skonfrontować, albo nie. Więc takie oddzielenie siebie od tego, co się w nas pojawia, tak? Obs- wejść w taką rolę troszeczkę obserwatora tej emocji. Czuję wstyd, tak? Okej. Otaczam go akceptacją i miłością, jeśli potrafię. Kolejną rzeczą to jest też podzielenie się o tym z kimś, dlatego że wstyd najbardziej rośnie, kiedy, e, kiedy jest w ukryciu. On się żywi tym ukrywaniem. Czujemy wstyd, tak? To momentalnie zasłaniamy sobie ręce. Nie chcemy być widoczni. I to żywi, podsyca ten ogień. Więc podzielenie się z kimś o tym, że czuję wstyd w związku z tym, z tym przestaje go tak karmić. No i ostatnią rzeczą będzie właśnie to, żeby um, dać sobie prawo, że okej, teraz czuję wstyd i nie widzę innego wyjścia. Tak? Będę czuł ten wstyd, bo nie jestem w stanie skonfrontować się z tym, co jest we mnie, a następnym razem być może będę, ale generalnie uszanować tą emocję też jest bardzo ważne. Dobrze, chciałam jeszcze się skupić na tych trzech przypadkach, o tym, kiedy czujemy, że nie możemy być naprawdę kochani, tacy jesteśmy, a możemy być kochani warunkowo. Czyli ten aspekt drugi, który każdy z nas może, ma, może mieć w sobie, ma w sobie, tak? Jeśli nie czuje, to na pewno jest on głębiej zakopany, ale wszystkie te trzy aspekty będziemy mieli w sobie. Jedne bardziej, jedne mniej. Czyli w tym aspekcie drugim dawcy wstyd pojawia się, um, gdy osoba nie czuje się potrzebna albo że jej dobroć nie zostanie zobaczona, dostrzeżona, tak? Czyli ona robi, żeby ten, robi coś dla innych, żeby dostać właśnie to, hej, widzę cię, jaki jesteś, tak? Ona tego nie dostaje, więc wtedy pojawia się wstyd. A źródłem tego właśnie jest utożsamianie swojej wartości z byciem kochanym za to, co się daje. Czyli tutaj pierwotnie nie zadbaliśmy sami o siebie, tak, w tej pierwotnej wersji i zaczynamy skupiać się na tym, Że dostajemy tą miłość poprzez bycie pomocnym, a kiedy to się nie dzieje, odczuwamy wstyd. A jak sobie radzimy z tym wstydem? Zaczynamy <laughs> jeszcze bardziej skupiać się na potrzebach innych i jeszcze bardziej ukrywać własne. Więc warto tutaj sobie um, mówić takie zdanie, na przykład: moja wartość nie zależy od tego, co daję innym. Jestem wartościowy nawet wtedy, kiedy nic z siebie nie daję, kiedy daję sobie tylko, tak? Hmm. Wszystkie te rzeczy mnie bardzo głęboko poruszają. Cieszę się, że mogę o nich mówić, jako też część tego dzielenia się swoim wstydem. Nie zdawałam sobie sprawy, że tyle tego jest we mnie, jak już pewnie mówiłam. Aspekt trzeci, czyli jestem wartościowy tylko jeśli odnoszę sukcesy. Czyli wstyd pojawia się, gdy pojawia się lęk przed byciem nikim. Jestem nikim. Jeśli nie odniosę sukcesu, jestem nikim. Jestem społecznie nikim, osobiście nikim. Serduszko kuje. Jestem niewystarczająco skutecznym, nieodnoszącym sukces, czy jak jestem nieatrakcyjny, tak? Pojawia się wstyd. A źródło natomiast oczywiście będzie utożsamianie wartości z osiągnięciami i obrazem swoim w oczach innych. Co się dzieje, kiedy zaczynamy odczuwać tego typu wstyd, że jestem za mało odnoszę tych sukcesów lub nie czuję się poważany w oczach innych? Zaczynam jeszcze bardziej budować swój wizerunek i generować kolejne osiągnięcia. Może teraz, może tym razem mnie zobaczysz, mamo, tato, może. Moje uczucia, tak? Schowam bardzo głęboko. Moje własne potrzeby, bo one są jakieś dziwne może, bo one nie są, nie są takie, jakie potrzebuje teraz rynek. Więc schowam je głęboko, zacisnę zęby i ruszę po dziesiąty, gdzieś o dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści projektów za dużo wezmę, tak, żeby sprostać ten głód, tą pustkę w sobie wypełnić, która oczywiście jest zupełnie gdzie indziej. Więc przy tym aspekcie trzecim jest dać sobie taką, takim remedium, dać sobie prawo do odpoczynku i do bycia niewystarczającym. Mam prawo być niewystarczający Albo niedostatecznie taki, jaki żąda ode mnie świat, albo jaki ja sobie narzuciłem, że mam być. Mam prawo być. Jak to drzewo bez jednej gałęzi. <laughs> Moja jabłonka obrodziła na przykład tylko na górze. No i co z tego? Tak obrodziła, że nie jesteśmy w stanie tego ani przejeść, ani przerobić. Trzeba się dostać do tego raju na górze. Okej, aspekt czwarty, czyli jestem wartościowy tylko jak jestem wyjątkowy. Nie mogę być przeciętny. Nie mogę być zwykłym szarakiem, tak? Muszę się wyróżnić. Um, I nasz wstyd pojawia się wokół poczucia właśnie, że jestem jakiś wybrakowany, czegoś mi brakuje, jestem jakiś inny. I zaczyna pojawiać się wstyd. Cały czas wróćmy do tego pierwotnego obrazu między rodzicami, tak? Jestem jakiś inny. Czegoś mi brakuje, że ci moi rodzice nie są szczęśliwi. Nie widzę, że być może mama ma z tym czy z tamtym problem. Odbieram to wszystko bardzo osobiście, że jest to mój deficyt, że mama jest nieszczęśliwa, tak? Że mama się nie cieszy mną, że nie potrafi mnie przyjąć takim, jakim jestem. Źródłem oczywiście to jest utożsamianie wartości, swojej własnej wartości z wyjątkowością i autentycznością. Jak sobie radzimy z takim wstydem? Poprzez podkreślanie swojej unika- unikalności i też wyolbrzymianie, intensyfikację, wyolbrzymianie to niedobre słowo, intensyfikację emocji. Natomiast bycie zwyczajnym nie oznacza bezwartościowości. I mówię to też do siebie. Bycie zwyczajnym i zadowolonym i skupionym na tym, gdzie się jest, bez porównywania się, że tam ta trawa u sąsiada zawsze lepsza, tak? Jestem tu, gdzie jestem. Oddech jest wystarczająco dobry dla mnie. Ufam, że gdybym mógł być teraz gdzie indziej, to bym był. Ale staram się być tu i teraz, staram się mieszać tą zupę, którą gotuję, jakimś rodzajem ciepła, tak? I obecności tu i teraz, bo właśnie teraz tworzę tą zupę.
Czy dajemy sobie właśnie to prawo, żeby być kochanym, taki jakim jestem? Dajmy sobie to prawo. To być, żebyś, żebyśmy my siebie kochali takimi, jakim jesteśmy. Dajmy sobie prawo, żeby pomóc sobie. Dajmy sobie prawo do tego, aby odpocząć, aby być niedostatecznym i aby być przeciętnym, aby ukochać się w tych sytuacjach i odkryć tą codzienność w naszym życiu i tą wartość, jaką jesteśmy, bo jesteśmy. Napiszcie proszę, czy czujecie się kochani. Bardzo jestem ciekawa, czy czujecie się kochani tacy, jacy jesteście, bo ja muszę sobie o tym przypominać codziennie, czasami co chwilę. Ściskam serdecznie. Pozdrawiam.